Witam was z tej strony G z kanału Major Wrestling Polska. Dzisiaj chcę przedstawić wam listę midcarderów, którzy mogli lub powinni zostać main eventerami. Zaznaczam, że mogą to być zarówno obecni wrestlerzy, jak i byłe gwiazdy W W E. Dziękuję wam za aktywność na naszym kanale, sprawiliście, że nawet sam Roman Reigns zaczął pisać w komentarzach, więc chyba nie ma na co narzekać. Dziękuję również wspierającym, którzy pomagają rozwijać kanał Major Wrestling Polska. Planuję dla was oddzielne, ekskluzywne materiały, ale o tym będę informować w postach na społeczności, więc jest na co czekać. A teraz zapraszam was do oglądania. Numer siedem. Wade Barrett. Listę otwiera według mnie jedno z najbardziej niedocenianych nazwisk ostatniej dekady. Wiadomo, że Wade już od lat nie wystąpił w ringu W W E, a teraz jest tylko komentatorem, to trzeba i tak przyznać, że do W W E dołączał jako człowiek kompletny, aby zostać wielką gwiazdą. Miał umiejętności w ringu, jak i na mikrofonie. Był liderem niezwykle dominującej grupy, jaką było Nexus, oraz rywalizował z najlepszymi zawodnikami na tamten moment w W W E, jak John Cena czy Randy Orton. Jako ciekawostkę dodam, że Wade Barrett był rozpatrywany jako osoba, która może potencjalnie zakończyć streak Undertakera i miało to się odbyć na WrestleMania dwudziestej siódmej, ale jak dobrze wiemy, do takiej walki nigdy nie doszło. Warto zauważyć, że był to jednak jedyny okres, kiedy Barrett otarł się o czołówkę W W E, bo z czasem było już tylko gorzej. Może to przez kontuzję, może przez booking, ale koniec końców Barrett brutalnie upadł w hierarchii W W E. Niby został mistrzem interkontynentalnym parę lat później, był członkiem grupy League of Nations, czy też zmienił swój gimmick na Bad News Barrett, lecz było to niewystarczające, patrząc na to, jaki miał on potencjał. Numer sześć. Umaga. Czego by nie mówić, Umaga od dwa tysiące szóstego roku budowany był jako absolutny monster heel, który dominował każdego, z kim miał okazję się zmierzyć. Był niepokonany przez prawie ponad rok, co dodało olbrzymiej wartości do jego postaci. Miał ogromny potencjał, lecz niestety w trakcie swojego pushu postawiony został naprzeciw Johna Ceny, a wynik mógł być tylko jeden. Klasycznie jak na Cenę przystało, zakończył on niepokonany streak wschodzącej gwiazdy i pokonał Umagę nie raz, a dwukrotnie, co brutalnie cofnęło jego rozwój oraz drogę na szczyt federacji. Można podać argumenty, że ej, przecież Umaga miał swoje szanse na zostanie mistrzem, czy też reprezentował Vince'a w konflikcie z Donaldem Trumpem na WrestleMania dwudziestej trzeciej. Jednak jego kariera to głównie tułaczka wokół tytułów midcardowych. A ta długo jednak nie potrwała, bo chwilę po swoim drugim runie w W W E Umaga został zwolniony z powodu naruszenia polityki wellness W W E, a koniec końców niestety zmarł. Numer pięć. Rusev. Miejsce dalej i bardzo podobny przykład do wspomnianego przed chwilą Umagi. Rusev debiutował w głównym rosterze jako potwór, którego nie da się pokonać. Po drodze został mistrzem U S i wydawało się, że kiedyś na pewno z takim gimmickiem sięgnie po największe laury, jednak coś poszło nie tak. Stracił tytuł i nietykalny rekord na WrestleMania trzydziestej pierwszej w pojedynku z oczywiście wiadomo kim, Johnem Ceną, nie mylicie się. Fani oczekiwali, że Rusev po zrzuceniu tytułu midcardowego ruszy po główny pas, tak jak wyglądało to w ostatnim czasie z Guntherem. Jednak porażka z Johnem dotkliwie zaszkodziła jego postaci i jej wiarygodności.
W następnych latach kariera Ruseva była tułaczką po często dziwnych storyline'ach związanych z Laną, lecz miał on swój drugi peak, jakim był Rusev Day. Mając u boku Aidena Englisha, można było spodziewać się, że Rusev ma się dobrze i tak też było. Fani kochali Rusev Day, lecz W W E postanowiło pójść na łatwiznę i zrezygnować z tego partnerstwa kosztem taniego storyline'u, który i tak nic kompletnie Rusevowi nie przyniósł. Ten po kilku latach odszedł z W W E i zawitał do A E W, lecz finalnie powrócił do największej federacji w świecie wrestlingu parę tygodni temu i zostało nam tylko czekać na to, co W W E ma mu do zaoferowania. Oby tym razem udało im się wykorzystać jego talent. Numer cztery. Ryback. Początkowo był członkiem stajni Nexus i występował pod nickname'em Skip Sheffield. Lecz gdy w dwa tysiące dwunastym roku zadebiutował właśnie jako Ryback, W W E miał na celu zrobić z niego następną wielką rzecz. Od zawsze najbardziej imponująca u Rybacka była jego sylwetka i siła, która otworzyła mu drzwi do największych starć w W W E. W dwa tysiące trzynastym roku otarł się o zwycięstwo Royal Rumble meczu, ale również i wcześniej walczył o tytuł W W E z C M Punkiem, więc miał on swoje momenty na szczycie federacji. Trwało to jednak bardzo krótko, a i sam Ryback nie odniósł jakichś większych sukcesów. Dopiero w dwa tysiące piętnastym roku na Elimination Chamber zdobył tytuł interkontynentalny i jego panowanie nie było złe, pomimo bycia face'em. Myślę, że jednak Ryback miał wygląd na bycie chociaż raz głównym mistrzem, ale brakowało mu umiejętności w ringu, co znacząco przeważało na szale tego, aby nie dawać mu upragnionego pushu. Finalnie Ryback w dwa tysiące szesnastym roku opuścił W W E, a szkoda, bo ceniłem sobie jego postać i swego czasu, gdy byłem młodszy, był to jeden z moich ulubionych wrestlerów. A wy też możecie dać znać w komentarzach, co sądziliście o Rybacku. Numer trzy. M V P. M V P w tych czasach znany jest ze swojej byłej roli menadżera Hurt Business i Bobby'ego Lashleya. Jednak te dwadzieścia czy też piętnaście lat temu był on znaczącą postacią midcardu w W W E. Niestety tylko midcardu, bo dwukrotnie został mistrzem Stanów Zjednoczonych, a uważam, że miał argumenty, aby powalczyć o najważniejsze złoto w federacji. M V P posiadał charyzmę, umiejętności ringowe, a co najważniejsze, był świetny na mikrofonie. I mam wrażenie, że jego gimmick w tamtych latach po prostu nie porywał fanów i był znaczącym powodem dla W W E, aby nie dawać mu większego pushu. Widzicie, jak bardzo znacząca jest reakcja fanów dla znanej nam dobrze federacji, aby dać zawodnikowi title run. Spójrzcie na Jeya Uso, który jest topową gwiazdą W W E głównie właśnie za sprawą oddanych fanów i wyników, jakie wykręca jego postać. Tego niekiedy brakuje utalentowanym gwiazdom, dobrej podbudowy postaci i historii, która wybije ich na sam szczyt. M V P brał udział w Money in the Bank Ladder meczach, czy też konkurował o pas W W E, lecz nigdy nie był w stanie przebić się na topowy level federacji Vince'a McMahona. Numer dwa. Sami Zayn. The Underdog from the Underground. Mam wrażenie, że nigdy się tego nie doczekamy. Sami Zayn potrafił wygrywać z najlepszymi, ale nigdy nie potrafił przebić się do obrazka głównego mistrzostwa.
Rozpatrywano go jako potencjalnego zwycięzcę Royal Rumble, był częścią jednego z największych storyline'ów w historii, mowa oczywiście o Bloodline, ale nigdy nie dokonał tego, co jego przyjaciel Kevin Owens, czyli nigdy nie został głównym mistrzem federacji World Wrestling Entertainment. Dosyć szokujące, patrząc na to, jak długo jest on w federacji i jak dużo ma rzeszę fanów. Ale jednak, Zayna od zawsze stać na tytuły midcardowe i wygląda, jakby było go stać tylko na nie. Chciałbym szczerze zobaczyć w końcu Samiego, który sięga po największe laury i jest ku temu okazja. Otóż co stałoby na przeszkodzie, aby ten przeszedł heel turn na obecnym mistrzu World Heavyweight Jeyu Uso i rozpoczął z nim rywalizację? Znając ich backstory, W W E mogłoby zbudować genialny storyline pod SummerSlam i tam zrzucić tytuł na Zayna. Może jest to mój fantasy booking i raczej pieprzę głupoty, ale kiedy jak nie teraz? Dajcie znać, co o tym sądzicie. Numer jeden. Razor Ramon. Na samym końcu zagłębmy się w trochę stare lata federacji. Powodem, dla którego umieszczam tu Razora, jest fakt, że miał on wszystko, aby stać się mistrzem, a jednak nigdy do tego nie doszło. I rozumiem, że Ramon toczył boje z takimi tuzami jak Ric Flair czy też Macho Man Randy Savage, ale jednak nie dostał on więcej szans na zgarnięcie głównego mistrzostwa oprócz jednej walki o tytuł W W E na Royal Rumble tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy z Bretem Hartem, którą i tak przegrał. Razor był świetny, miał wygląd, charyzmę, umiejętności ringowe, wszystko, aby stać się twarzą federacji. Czuć niedosyt, gdy patrzy się na to, że w W W E jedynie wygrał cztery razy mistrzostwo interkontynentalne. Może i nie są to moje lata, lecz robiąc research zauważyłem, jak społeczność W W E czuje się z tym, że Ramon nie dostał nawet jednego title reignu z głównym tytułem. I może jego kariera była naprawdę dobra, jest on członkiem Hall of Fame, lecz zawsze brakowało i będzie brakować mu jednego zdobycia mistrzostwa W W E i zostania mistrzem świata. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Pamiętajcie, aby zostawić po sobie jakąkolwiek reakcję, aby zasięg filmu poszedł w górę. Słyszymy się za trzy lub cztery dni. Jeżeli macie jakiś pomysł, piszcie go w komentarzach. Możecie też wspierać kanał, jeżeli chcecie dodatkowe materiały. I do usłyszenia wkrótce.